Ten budynek został tak wpasowany w całą okolicę, żeby nie krzyczał, żeby był przyjazny temu otoczeniu, temu naturalnemu ukształtowaniu terenów przy Górze Czterech Wiatrów. Bardzo spokojna i cicha okolica. Budynek jest umiejscowiony na zboczu stoku narciarskiego, również z dostępem do jeziora, do wody. Będą tam pomosty. Będzie można w lecie sobie pójść na plażę, trasy rowerowe w pobliżu. Można się zaszyć w ciszę i spokój tej okolicy, tego miejsca, bo to jest dziewicze miejsce i nie chcemy tego miejsca zepsuć. Jest to apartamentowiec w klasie premium, do którego podeszliśmy do budowy w sposób szczególny. Wybraliśmy na projektantów biuro projektowe państwa Juice z Olsztyna. Uważam, że jest to najładniejszy projekt, jaki w ogóle się trafił w ostatnich latach na Mazurach. Jesteśmy bardzo zadowoleni ze współpracy z biurem projektowym państwa Juice. Silka będzie tutaj spełniała w szczególny sposób bardzo ważną rolę. Silka posiada, uważam, najlepsze parametry techniczne, jeśli chodzi o wytrzymałość, o akustykę, dokładność murowania. Jest to materiał przez nas sprawdzany i sprawdzony już od wielu lat. Konsultowaliśmy się z doradcami technicznymi, negocjowaliśmy warunki. Jestem po prostu zadowolony z tej decyzji, że budujemy ten obiekt z Silki. Od 18 lat jesteśmy na rynku budowlanym. Firma nasza jest spora, zatrudniamy około 220 osób średnio w ostatnich latach. Do tego dochodzą jeszcze podwykonawcy. Wybudowaliśmy od początku istnienia bardzo dużo ciekawych obiektów. Najwięcej hoteli na Mazurach. Średnio oddajemy hotel do 2 hoteli rocznie. Także umiemy to robić, wiemy jak to robić. No i uważam, że oby tak dalej, to nie ma na co narzekać. Kryzys po prostu nas nie dotyka.